Dalej. To już jest chujowe dla mnie deal, nie? Ja bym kupił nawet gorsze, kurwa. Żeby tylko mieć ten hajs, No niestety ludzie tak nie myślą. Także zarobiłeś te pieniądze i dalej, kurwa, nie masz. Wiesz co? Masz tylko lepszy dom. I kredyt od zera, nie? <clears throat> Czaisz? <clears throat> Także no nie wiem, nie wiem, no. Albo on chyba też przewijał, czy, czy, czy ktoś tam wtedy, kurwa, też, że ktoś tam też kiedyś, Polacy jacyś, nie? Kupili mieszkanie, kurwa, i ojebali je tutaj teraz w Holandii i pojechali do Polski, nie? No bo mieli tam kilkaset tysięcy euro, kurwa, ja pierdolę. Mieszkanie mają jakieś tam w Polsce swoje, wiesz co chodzi, tylko jakiś tam biznes teraz prowadzą. Ale w Polsce biznes to ja pierdolę. Też nie dla mnie. To właśnie tu otwierać taki biznes. To jest takie zamieszczenie. W Polsce. Nie mówię, że w Polsce nie można zrobić biznesu, nie? Ale nie tam z, z tym ich popierdolonym prawem, to ja bym się tam nie, nie wpierdalał w to. Czaisz. No robią też tak ludzie, kupują, ale to już mają hajs, nie? Wiesz o co chodzi. Kupują mieszkania, remontują je, kurwa, wiesz o co chodzi. I opierdalają, nie? Chociaż teraz słyszałem, że jakaś zapaść jest na rynku, kurwa, nieruchomości. Na ten moment.